Korwa, muszę się wrócić po mleko, bo zapomniałem. Idę szukać mleka do płatków kukurydzowych. O, ten chojek ma chyba mleko. Elo, masz mleko? Nie, nie, nie mam, zgniła korwo, ale za to mam zajebisty samogon, który daje zajebistą ekstazę. Chcesz kupić 2 litry za 5 złotych? Nie, dzięki chojocfelowa. Dobra, idę dalej szukać mleka. Może tam jakiś skorkojad będzie miał. Port, ops, wymknęło mi się. Ha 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 ha, choja zgasiło. O, to miejsce, gdzie szczałem, może koleś tutaj będzie miał mleko. Yo madafaka, masz mleko? Tak mam, ile chcesz, litr, a może 5 hektolitrów, taka za ile, wszystko w cenie jednego irakijskiego euro. A może chcesz zajebistego pornola z teściową mojego brata? Nie dzięki, mam swojego. Aha, to zajebiście. O, M, G, ten koleś mnie zgasił, jest. Papa, ja spierdalam. Ha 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 ha, to kaczor. Masz zajebiste skejty z Nike, też takie kurwa chcę. Dobra, mam mleko, to spierdalam szukać jagod. Ciekawe, ile będę szukał jakichkolwiek wskazówek. O, w pędzel to dom mojego taty ze strony Fiotka, hehe, Biedronka w dziesiątej Rzeczypospolitej Polsce. Jaki seksowny mostek. O kurwa, to Józek Betoniara. Przelecę cię kakosrako. Dobra, był moment ciszy, a teraz pierdalam. O, to Azor Bonifacy, nie jednak to wilk. Masz wpierdol pomiocie ryzyka. Ciach ciach. O, co to? Kurwa, a to zdjęcie mojej mamy, czyli Michaela Jacksona. Mate in China. Ciekawe, czy coś jeszcze znajdę? O kurwa, co to? Kondon. Nie, to jest jakaś spierdolona mapa. Loknę na nią. O, pokazali, że jagody rosną koło bossa gomisiow.
Ej, zara ten boss to bydle, przydałoby się eko Wiedźmina. O kurwa, co to, krew, idę ją obsikać. Psi psi psi, o co to tropek, może to Geralt z Rivii. O to leży jego eko. Wezmę je, przyda się na bossa gomisiow. Teraz się przebiorę. O teraz wyglądam sexy. Dobra, idę spuścić wielki wpierdol. Ciekawe, jak wygląda ten boss. Kurwa, jaki z niego taboret jest. Ha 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 ha, dostał wpierdol, a teraz szukam jagod. HMMM, gdzie one są? O, wodka, tasak i jakieś zioło. Chyba ich to nie ma. O, są, dobra, koniec odcinka drugiego, inne wyjdą później.